Hej, tu Dream, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę was z filmikiem, który ogólnie był nagrany już dosyć dawno temu. Zaczęłam go nagrywać w styczniu, a teraz jest kwiecień. Um, jest to filmik o mojej szkole, będzie taki tour, jak wygląda właśnie szkoła w Kalifornii. Ja akurat chodzę do high school, więc możecie zobaczyć, jak właśnie high school wygląda, bo powiem wam, że jest troszeczkę inne, niż wam się wydaje. Um, jeśli film wam się spodoba, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, a także zafollowujcie mnie na Instagramie. I też chcę wam jeszcze szybko powiedzieć, że ten filmik z tego powodu, że zaczęła się ta cała sytuacja z koronawirusem i zamknęli nam szkoły, to nie jest perfekcyjny, dlatego że tak naprawdę w ostatni dzień szkoły dogrywałam końcówkę tego filmiku, żeby szybko, szybko go wam skończyć, żebyście go mieli. Um, więc nie jest perfekcyjny, ale bardzo się starałam i też trochę ciężko było w szkole nagrywać, bo to trochę takie... Mm, więc um, mam nadzieję, że wam się spodoba to, co wam jakby nagrałam, to, co mi się udało nagrać. Bardzo się starałam i ogólnie um, wiem, że nie pokazałam wszystkiego, nie, nie zdążyłam, ale pokazałam wam najbardziej ciekawe rzeczy, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. No i teraz nie przedłużając, zapraszam was do filmiku.
Ok, więc na pierwszym klipie możecie zauważyć zwykłą klasę w jednym z baraków, a potem Wam pokażę, jak te baraki wyglądają i o co z nimi chodzi. Ale ogólnie to zwykła klasa, ta akurat jest od języka hiszpańskiego.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Ok, więc ogólnie chcę pozdrowić Natalię tutaj, którą możecie zauważyć. I możecie zobaczyć, jak ta klasa wygląda, bo mieliśmy akurat tutaj imprezę. Tutaj możecie zauważyć um, psa, <laughs> na którym pobieram właśnie krew w mojej klasie medycznej. Mamy dosyć dużo takich a, propów właśnie, żeby się na nich uczyć, a to jest jedna z nich. A tutaj właśnie moja koleżanka prezentuje dla Was, jak zaszyć nogę właśnie na jednym z propów, które nasza szkoła oferuje. Teraz zabiorę Was do budynku głównego mojej szkoły, w którym uczymy się angielskiego, matematyki, a także różnych artystycznych rzeczy. Tutaj możecie zauważyć, jest dużo szafek, mamy tam e, maszyny różne z jedzeniem i z wodą, a także tutaj widzieliście przed chwilą um, taki wielki, taką wielką przestrzeń, um, na której zasady uczą się cheerleaderki. W głównym budynku mamy też biuro, w którym siedzi dyrektor, a także jest pielęgniarka. Możecie tutaj właśnie na tym filmiku zauważyć. Teraz zabieram Was na górę, gdzie mamy bibliotekę, jak możecie zauważyć, wszystkie komputery, krzesła, książki i tak dalej.
Po wyjściu z biblioteki możecie zauważyć szafki, a także po prawej mamy klasę od matematyki. I zaraz będziecie mogli po lewej już za chwilę zauważyć um, po prostu parę plakatów, które nasza szkoła porozwieszała, a także flagi. I z góry można ogólnie już zejść od razu taką rampą a, przed szkołę, więc właśnie tą rampą teraz idę i zaraz zobaczycie, jak wygląda plac przed moją szkołą.
Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number.
Tu chciałam Wam pokazać ogólnie, jak wyglądają szafki w mojej szkole. Są to małe kwadratowe szafki, którymi dzielimy się z jedną jeszcze osobą, ja akurat z moim chłopakiem. I tak one właśnie wyglądają. Ok, więc tutaj mamy stoliki na lunch, ale ludzie też jedzą w szkole i przed szkołą. A tutaj możecie zauważyć budynek, tak naprawdę dwa, w którym znajdują się klasy biologiczne, chemiczne i tak dalej. A tutaj możecie zauważyć tył mojej szkoły i właśnie jedną z tych ramp, a także um, szafki do W F u. Tutaj przechodziłam koło basenu naszego szkolnego, którego przez sekundę możecie zauważyć. A tutaj możecie zauważyć a, baraki, właśnie o których Wam wcześniej mówiłam, w których znajdują się klasy, tak jak ta pierwsza, którą Wam pokazywałam.
I don't wanna waste what's left.
Ok, więc ogólnie ten klip już kiedyś widzieliście na jednym z moich filmików, ale jest to właśnie nasze pole do gry.
We'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go.
Ok, więc dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku i do zobaczenia w następnym. Pa!